Częste schylanie się niszczy kręgosłup. Cześć, z tej strony Dominik Tabor, zapraszam Cię na kolejny odcinek cyklu Fakty i mity w fizjoterapii. Częste schylanie się niszczy kręgosłup. Wielokrotnie zapewne słyszałeś zalecenia, aby w przypadku problemów bólowych kręgosłupa, szczególnie lędźwiowego, unikać schylania. Jest to oczywiście mit. Podejście to pokutuje wśród wielu osób, niestety także specjalistów zajmujących się bólem. Powstało ono na bazie tego, iż nadal wiele osób twierdzi, iż to wypukliny dysków międzykręgowych są w głównej mierze odpowiedzialne za bóle okolicy grzbietu. Powstało nawet zalecenie, aby za wszelką cenę unikać ruchów zgięciowych kręgosłupa lędźwiowego w ciągu pierwszej godziny w ciągu dnia, ze względu na swoją drogą całkowicie normalny proces absorpcji płynów przez dysk międzykręgowy w ciągu nocy, przez co rano jest on nieco bardziej napuchnięty. Porankami jesteśmy o kilkanaście milimetrów wyżsi. O ile jednak w przypadku osób, u których pewne pozycje są przeciwwskazane, na przykład u pacjentów, u których ruch powoduje ostry ból, początkowych faz po operacji czy uszkodzeniach kostnych, o tyle w przypadku osoby zdrowej zalecenie to nie ma żadnego sensu. Podobnie jest z dźwiganiem przedmiotów z podłoża. Wielokrotnie wspominano o prawidłowej technice podnoszenia. Tymczasem okazuje się, iż schylanie się ze zgiętym kręgosłupem nie niesie ze sobą zwiększonego ryzyka bólu. Oczywiście nie będziesz chciał wykonywać martwego ciągu z kilkuset kilogramowym obciążeniem nieprawidłowo technicznie, to może uszkodzić Ciebie lub Twojego pacjenta, ale zastanów się nad sensownością tego zalecenia w życiu codziennym. I to właśnie ze względu na unikanie ruchu zgięcia możemy zauważyć, iż u naszych pacjentów występuje zwiększone ryzyko urazu dolnej części kręgosłupa. To nie nadużywanie tej pozycji prowadzi do przeciążeń, ale właśnie brak dostosowania do ruchów wpływa częściej na to, iż pacjent po prostu nie ma wyrobionej wytrzymałości mechanicznej tkanek na określony ruch. Jak więc można oczekiwać, że pacjent nie będzie ulegał nagłym postrzałom w sytuacjach szczególnie obciążających, takich jak na przykład pociągnięcie przez psa na spacerze czy próba dźwignięcia ciężkiego przedmiotu z ziemi. Nie zapominajmy również o tym, iż zalecanie braku zginania tworzy w pacjencie wrażenie, że jego układ ruchu jest kruchy, podatny na kontuzję, a w efekcie stan taki może prowadzić do kinezjofobii. Znacznie również utrudnia to leczenie pacjenta, a dodatkowo jedynie utwierdza w nim mity, które w sposób aktywny chcemy mu tłumaczyć. A czy Ty słyszałeś zalecenie, aby nie schylać się, bo to niebezpieczne dla kręgosłupa? Daj znać w komentarzu. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę i do zobaczenia w następnych odcinkach.